W kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Jestem właśnie w trakcie malowania. Ogarniam się. Dzisiaj mamy sobotę i jest naprawdę no, w miarę w porządku pogoda. Niby mają przejść opady, ale na razie jest bardzo ładnie. Dzisiaj wybieramy się kupić rower. Już się nie mogę doczekać, bo wiem, że rower to jest taka naprawdę fajna forma aktywności i mam nadzieję, że zmotywuje mnie to troszeczkę do większego ruchu. No i właśnie dzisiaj wraz z mężem jedziemy po rower. Aktualnie on pojechał po ten rower, ale będziemy go w domku składać, no i potem na pewno wybierzemy się na przejażdżkę. Także zapraszam Was do oglądania. Już się ogarnęłam i teraz czekam na męża, bo już pojechał odebrać ten rower. On przychodzi w takim pudełku. Troszeczkę dla mnie jest to dziwne. Znaczy może nie dziwne, ale w Polsce było troszeczkę inaczej, bo rower od razu składano na miejscu, jeżeli miał przyjść. No a tutaj jest tak, że dostaje się w pudełku, no i można go sobie złożyć samodzielnie w domu. Myślę, że w Polsce może i też jest taka opcja, ale no nie wiem. Tam od razu mi, jak kupowałam rower, zaproponowali, abym miała go złożonego i nie musiałam wcale nic dopłacać. No a tutaj jest troszeczkę inaczej. No i głównym problemem jest to, że nie wiadomo, czy on wejdzie do auta. Mam nadzieję, że wejdzie. Niby auto jest dosyć spore, długie. W nasze auto na pewno by nie weszło, ale w rodziców już myślę, że da radę. No ale zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Także czekam na niego, no i zobaczymy, co to przyjdzie za rowerek. Idę na dół, bo właśnie już dojeżdżę do domu. Także zaraz zobaczymy, co to przyszło. Tak jak mówiłam, zaczęło padać, ale mam nadzieję, że to za chwilę przejdzie i będziemy zaraz mogli pojechać na jakąś wycieczkę. Oczywiście jak złożymy rower.
W ogóle nieprzyjemnie. Zebrała się wichura. Jak zwykle. No i co? Wyjdzie?
Chyba wyjdzie. Wszedł to i wyjdzie.
Super. Udało się, sukces.
Dałem na kamery mnie.
Mamy sukces, dotarł rowerek do domku. Teraz tylko trzeba go złożyć. Fada, a ty pomożesz złożyć?
Pomogę.
Pomożesz złożyć. O, blue! Pomocnik nam za bardzo nie pomaga, tak Faduś? Nie pomagasz, nadzorujesz tylko, tak? Ach, nadzorowanko, dobrze, nadzoruj, nadzoruj. Gdzie jeździł, kochani? Stoi, idziemy zobaczyć, jak jeździ na pierwszą przejażdżkę. Zrób reklamę. <laughs> Hello. Aktualnie siedzimy. Już co? Zaraz! <laughs> Aktualnie siedzimy. Dojechaliśmy do takiego domku znajomych, tam bardziej od męża rodziców, żeby wyprowadzić pieska, bo tam znajomi są w Polsce. No i dojechaliśmy na rowerach, zrobiliśmy 7 km, więc jak na to, że my w ogóle praktycznie się nie ruszamy, No to naprawdę sporo. Został nam jeszcze powrót, no i zaraz będziemy jechać. Jeździmy takimi kanałami. Mieliśmy przed sobą dwie górki, teraz z górki, potem znowu pod górkę, także mam nadzieję, że damy radę. Ale jest fajna pogoda, nie jest jakoś za ciepło, wieje wiaterek, więc przyjemnie się jedzie. No a teraz właśnie jesteśmy na spacerku z pieskiem. Siema. <laughs> Właśnie wróciliśmy do domku, jesteśmy trochę wykończeni, ale idziemy na spacer już z naszym pieskiem. No i co się tak patrzysz? I idziemy na spacer już z naszym pieskiem, no i pewnie na jakieś jedzonko wyskoczymy. Obiadek jedliśmy już wcześniej, a teraz może coś zjemy, może na jakąś pizzę, <laughs> żeby uczcić, że tyle kilometrów przejechaliśmy. Ale było warto i na pewno jutro też się wybierzemy i może w tygodniu, jak czas na to pozwoli, to też będziemy sobie jeździć.